Witajcie moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami kolejna ocena kont widzów z gry Genshin Impact Nahida na tle Sumeru City. Ładny widoczek naprawdę. Mm, kurczę, klimatycznie się tutaj naprawdę zrobiło. Ładna pogoda w Sumeru zawsze jest, kurczę. Naprawdę jeden z fajniejszych regionów, jakie zostały wprowadzone do gry. Ciekawe, jak będzie wyglądać Fontaine, czy będzie jeszcze lepsze, czy może troszeczkę twórcy tutaj się rozleniwią i będzie gorsze. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że Fontaine jednak większość czasu będziemy spędzać pod wodą, ale mimo wszystko klimat francuski, kanały i tak dalej, i tak dalej, szczury. Zobaczymy, jak to wszystko zrealizują. Mimo wszystko też y, fajny potencjał, fajne klimaty y, nas oczekują. A tymczasem na razie zatrzymajmy się w Sumeru i oceńmy wasze konta. Kolejne trzy ofiary. Żeby się zgłosić do odcinka, musicie wbić na Discorda i tam w specjalnym kanale podać swoje U I D, a ewentualnie jeśli się wstydzicie, to napisać mi na prive'a. Także co? Lecimy z tematem. Lucia Murko, czyli jeden z moich moderatorów na Discordzie. Tak widzę pięćdziesiąta ranga, zero sygnatury, dwieście siedemdziesiąt dwa achievementy, nieruszony Spiral Abyss. Chociaż myślę, że przy takich postaciach już mógłbyś ruszyć do ósmego piętra przynajmniej. Abyss się od dziewiątego piętra resetuje, więc do ósmego piętra jak najbardziej możesz próbować już robić. Ale widać, że to jest takie początkowe konto, takie dosyć jeszcze w miarę świeże, więc wezmę to pod uwagę. No i co? Yy... Aha. No nic, znalazłem zastępstwo Mlecz of Darkness. E O D już kiedyś chyba występował na odcinku, ale już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Nawet jeśli występował albo nie występował, tak czy inaczej zgłosił się raz jeszcze i cóż, będzie ocenka konta. sześćset dwa achievementy, jedenasty Abyss, piętro, okej. Ekspert Genshinowy, myślałem, że troszeczkę bardziej poruszysz ten Abyss, a może jeszcze nie miałeś czasu. A wiadomo, przecież reset był niedawno. Dobra, spoko, nie, nie będę cię czepiać. sześćdziesiąta ranga, I have too, way too many four, five stars, spears help me. Aha, ma za dużo włóczni. To jak widzicie, dziewięćdziesiąte levele, pięciogwiazdkowe postacie, więc porządne konto tutaj musi być. Diluc ze skinem się kłania. Beacon of the Red Sea. O! Miecz tutaj Day. pięćdziesiąt sześć, sto siedemdziesiąt pięć, tysiąc sześćset ataku, prawie tysiąc siedemset i dwieście sześćdziesiąt jeden Elemental Mastery, czyli taki Diluc dosyć porządny. Crimson Witch of Flames oczywiście, ale z tego, co mi tam E O D kiedyś mówił, to jest obowiązkowy set na e, Diluca. Nie no, artefakty porządne, to widać po krytach już samych, że artefakty będą porządne. T dwa, Diluc, ok. dziesięć, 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 no to wiadomo, że to jest porządny main.
Spoko Diluc bardzo, zazdroszczę. Ale jakoś mi się nie uśmiecha wydawać hajsu na jego skina. Tighnari. O, ostatnio zbudowałem sobie Tighnariego i bardzo przyjemnie mi się nim gra. Trzygwiazdkowy łuk, okej, ale bardzo dobry łuk, jakby nie było. I Wanderers, aha, rozumiem, pod Czarcza, tak? No Czarcza tak jak najbardziej spoko jest. osiemdziesiąt jeden sto sześćdziesiąt siedem. <laughs> Mój lepszy. Dobra, talenty dziesięć, dziewięć, dziesięć. No Elemental Skilla też mógłbyś podciągnąć, jak już tak koronujesz, no ale spoko. Nie no, spoko Tighnari. Chociaż łuk dałby radę lepsze ogarnąć, tak mi się wydaje. Ale i tak jest bardzo dobrze. Tartaglia. Skyward Harp, okej. O kurde. Coś ty mu dał, chłopie. Daj mu Gladiator cztery części albo Heart of Depth cztery części. Chociaż krytowo widzę, że dobrze stoi. Nie wiem, coś, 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 coś tu ci brakło, albo Sandsę, albo kwiatek musisz wymienić. <laughs> e, Okej, dziesięć, dziesięć, dziesięć. Mm, dobra. Raiden Shogun dziewięć, dziewięć, dziesięć. Też porządnie zbudowana. siedemdziesiąt sześć ło, krytowo stoi tak pół na pół na Energy Recharge na ten, dobra. I Emblem of Severed Fate, ale bardzo porządna Shogunowa. I Primordial Jade Cutter, no wiadomo. Dobrze. Czapeczka bardzo fajna, oddawaj. Kwiatek też spoko, ło, nawet bardzo spoko. Zobaczcie, ile crit damage'a crit rate'a wyniosło. Nie no, porządne statystyki. Bardzo porządne, nie no, mocno musi być ta Shogunowa. C zero dziewięćdziesiąt dziewięć, okej, dobra, spoko. Yoimiya. No i szybko lecę z tym kontem, wiem o tym, ale mm, co ja tutaj mogę powiedzieć? Bardzo porządnie zbudowane konta. Postacie. Rust, okej. Free to play Yoimiya. Shimenawa, okej. No zresztą niedawno nagrywałem poradnik na temat Yoimiyi, więc was serdecznie zapraszam do nadrobienia. A jak widzicie, statystyki też są bardzo porządne. C zero Yoimiya. Konstelacje Yoimiyi w ogóle są bardzo opłacalne. C, pierwsze C dwa, zwłaszcza C jeden, C dwa bardzo opłacalne są. Chociaż C jeden nie wiem, czy nie miał związku z burstem Yoimiyi, ale zawsze to jakiś bonus do ataku na dwadzieścia procent był. Z tego co pamiętam. Zhongli pod H P już widzę.
This wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory?
Yy, tak. Favonius Lance. I Tenacity, okej, standardowo, chociaż ja wziąłem full set pod H P, dwie części z Tenacity, dwie części z tego drugiego. Cały czas zapominam jego nazwę, nie mogę się przyzwyczaić. Ale Tenacity, jako że tutaj fajny bonus dla całej drużyny, bonus atak jest, to myślę, że też jest jak najbardziej ok.
Dobrze, okej. Okej. Nie no, porządny Zhongli, nawet krytowo w miarę stoi, coś tam powinien bić. <laughs> Okej. Kazuha, tysiąc, prawie że tysiąc Elemental Mastery. I półtorej tysiąca ataku. Freedom Sworn, okej, zdobyłeś ten mieczyk. C jeden Kazuha, ło, to już taki bardzo porządny. Kazuha Deluxe można powiedzieć. Okej. I sto pięćdziesiąt cztery Energy Charge, to już jest taki bardzo poprawny Kazuha, kurczę, to jest, można powiedzieć, idealny build. Krytowo, chociaż w sumie troszkę szkoda, no ale no wiadomo, nie można mieć wszystkiego. Krytowo ciężko zbudować, czemu ja wyszedłem? Yelan, Sacrificial Bow. Okej. I emblem, moja szkoła. <laughs> W sumie poradnika na temat Yelan nie nagrywałem, wiem, że tam kiedyś po nią powishowałem i poświęciłem na to y, odcinek, gdzie eksperymentowałem na artefaktach to Yelan, a to już jest dosyć stary film. Teraz ją też zbudowałem ostatnio pod emblema. Okej, dajcie znać, czy chcielibyście poradnik na temat Yelan, mm, moją opinię na temat tej postaci, jak ją konkretniej zbudować, yy, jakie są wyznaczniki. Ale z racji, że ubraliśmy na, ubrałeś tutaj nad nią y, emblem, to do dwieście pięćdziesiąt Energy Recharge'a warto by podkręcić, ale z racji, że tutaj kryty też masz bardzo dobre, to już i tak to czyni ją bardzo dobrym y, tutaj y, sub D P S-em. Chyba że to jest D P S, nie wiem, daj znać, jak nią grasz. <laughs> Nie no, ocena konta tutaj myślę, nie będziemy się kłócić dziesięć na dziesięć, tutaj każda postać praktycznie bez skazy. Bardzo fajnie zbudowana, bardzo fajnie przemyślane postacie. Może tutaj Tartaglia, nie rozumiem czemu Gladiators, ale biorąc pod uwagę, jakie są kryty tutaj porządne, to e, nie będę się kłócić, więc no gratulacje, dziesięć na dziesięć. Aerona, pięćdziesiąt ósmy, pięćdziesiąty ósmy Adventure Rank, zbieram na C dwa Eule. Wow, porządna fanka. Też widzę pięciogwiazdkowo, większość postaci na dziewięćdziesiąty. Ule. sześćdziesiąt dwa, dwieście cztery, bardzo ładne kryty. tysiąc osiemset ataku. Serpent Spline i to na R trzy, kurde. I Pave Flame, okej, jeszcze nie robiłem poradnika na temat Euli, a już widzę, że moja szkoła. Tancy fajne, oddawaj. Goblet mam lepszy. <laughs> Nie no, bardzo dobre Eula. C zero, okej, czyli na C dwa zbierasz. Powodzenia ci jeszcze w wishowaniu, Eula już na C zero jest tak naprawdę O P, ale jeśli planujesz wishować, to spoko. Kamisato Ayaka, dwa tysiące czterysta ataku prawie, że?
Już widzę, że Amenoma jest y, założona, ale bardzo dobra broń jakby na Ayakę free to play. Mm, Blizz tutaj trzydzieści jeden sto siedemdziesiąt osiem, czyli to musi być Blizzard. Mm, Okej, chociaż trochę tego crit damage'a dałoby radę więcej, ale z racji, że broń daje ci atak, to nie będę się przyczepiać, mimo wszystko i tak bardzo dobrze Ayaka zbudowana już widzę jest tutaj. Mm, osiem, osiem, dziesięć. Okej, spoko. Bardzo dobra Ayaka. Cyno. Staff of the Scarlet Sands. sześćdziesiąt pięć dwieście crit damage'a. Kurde, też nie mam się tutaj co wypowiedzieć. To, to już widzę, że dobrze zbudowane Cyno. Widzę, że na łatwiznę poszłaś i jest tutaj zbudowane pod y, Gladiators cztery części. Najprościej, tak naprawdę najlepiej. Piórko masz potężne, ale czapkę pasowałoby podmienić na coś innego. Coś, co by dawało tutaj w substatach crit rate, no ale wiadomo, nie zawsze ma się to szczęście. No a tak poza tym to nie wiem tutaj do czego się przyczepić. Talenty masz porządne, chociaż normal atak bym jeszcze podciągnął. Yy, Raiden Shogun dziesięć dziesięć i pięćdziesiąt, sto cztery i dwieście sześćdziesiąt dwa, ok. Czyli widać, że tutaj pełny potencjał emblemu jest wykorzystywany. Chociaż kubek wiadomo, substaty mogły być zawsze lepsze, ale też ja się powtarzam, nie można mieć wszystkiego. Uuu, czapeczka bardzo mnie boli tutaj. Dodana statystyka bardzo mnie boli. Oby ci się szybko udało to zmienić. O ile farmisz jeszcze. Ale już teraz y, artefakty są dobre. Jakby nie będę tutaj nic mówić, no dobra Raiden Shogun, nie, no nie każdy musi mieć idealne artefakty, nie? Mm, też potencjalnie na jeden set trzeba wiele tygodni, wiele dni, wiele miesięcy czasami poświęcić, żeby naprawdę porządne statystyki wykręcić, to też nie każdy ma takiego farta. Ja sam wielokrotnie przerabiałem ten temat, na przykład taka Keqing to naprawdę tak z pół roku farmienia mi zajęło, żeby wykręcić porządne statyki, statystyki. A reszta artefaktów, co przy okazji farmiłem, to jakoś tak po drodze i się ulepiło niektóre postacie, nie? Okej. Kazuha sześćset siedemdziesiąt siedem Elemental Mastery, poprawnie, już widzę tutaj Iron Sting. Mm, free to play Kazuha, bardzo dobry Kazuha, jakby, nie wiem. Chociaż tutaj w Sandsach zamiast Energy Recharge bym dał Elemental Mastery i w subsecie, żebym się postarał o, bym się postarał o Energy Recharge. Ale to też wymaga dużo farmienia. Kwiatek coś tam mało daje tego Elemental Mastery. I tutaj też nie widzę Elemental Mastery, więc piórko i kwiatek też nie miałaś farta, widzę. Ale życzę ci powodzenia w farmieniu.
No i C jeden Kazuha, czyli to już jest taki prawie, że deluxe, jeszcze troszeczkę podciągnąć i naprawdę jest, będzie epicko. Hu Tao, jak dawno nie widziałem Hu Tao, Dragon's Bane, okej, czyli to jest taka free to play Hu Tao. No krytowo mogłaby być lepsza nieco. Crit, crit rate nie jest zły, ewentualnie do sześćdziesięciu podciągnąć, sześćdziesięciu pięciu. I na crit damage no jednak mógł być lepszy, no ale wiadomo, broń jest taka jaka jest, mm, więc tutaj też spodziewam się, że jednak jest mimo wszystko jakieś tam reakcje powinny walić. No i set Crimson Witch of Flames. Daj znać, ile ci bije, czy jesteś zadowolona. Nie mówię, że jest to zła Hu Tao, ale wiadomo, mogłaby być lepsza. No, nawet jeśli nie Staff of Homa, zresztą nagrywałem poradnik na temat Hu Tao, więc tam polecam sobie zerknąć. Chociaż nie wiem, czy nie jest już ten poradnik dosyć przedawniony, bo to jest jeden z moich starszych filmów, kiedy jeszcze miałem ten spieprzony mikrofon. No ale mniejsza. Talenty masz bardzo spoko. Nahida. Nahida. Lost Prayer. Czy to jest D P S, kurczę? Aż sobie zerknę. pięćdziesiąt sześć sto czterdzieści siedem. Kurde, D P S Nahida jak się patrzy. czterysta dwadzieścia Elemental Mastery, okej. Deepwood Memories. Mhm. Powiem wam, nie wiem co powiedzieć na temat ten. Okej, kurde, kwiatek jest zajebisty. <laughs> Kurde, mać. D P S Nahida, tego jeszcze nie widziałem. Fajnie, fajnie. osiem osiem osiem, no D P S Nahida, ja pierdzielę, ale jaja. Ten, ten mastery. Ten mastery w piórku masz sporo Elemental Mastery. Kwiatek jest kurde od D P S-a. Czapeczkę też, tutaj crit damage, wszystko. O kurde mać. Fajna Nahida. Pół na pół w tej Nahidzie dała Elemental Mastery critowo. Natomiast tutaj widzę The Wiz Did. Yae Miko, sto pięćdziesiąt sześć Energy Charge, serio? Tyle potrzebuję? Nie wiedziałem. pięćdziesiąt siedem, sto czterdzieści siedem, spoko. Bardzo spoko. Thundering Fury i Theatros, czyli tak pół na pół, to tak po staremu się tak budowało kiedyś postacie Elektro. Ale jednak z racji, że jest, mamy tutaj Dendro teraz w tej grze, to jednak e, pofarmiłby pod Thundering Fury cztery części, ale to pewnie już wielokrotnie się powtarzałem. No ale już teraz myślę, na Yae Miko powinna w miarę tam bić. Talenty też może jak najbardziej spoko. Jeszcze jest miejsce na podciągnięcie, ale no tak jak mówię, Thundering Fury tutaj można by jeszcze podciągnąć pod cztery części. Ogółem postacie też bardzo dobrze zbudowane, choć już tutaj nieco są braki w niektórych miejscach w artefaktach, ale myślę takie osiem na dziesięć, yy, myślę to konto zasługuje na taką ocenę. No i co, lecimy dalej. Tutaj jeszcze wspomnę tylko o tej Nahidzie, że naprawdę wow.
Jestem pod wrażeniem tej Nahidy. Tak dosyć mocno jest wyważona. Tu czterysta dwadzieścia Elemental Mastery i tu krytowo e, bardzo dobrze stoi. No, wow, wow. Yumeczko, okej. Ktoś mi tu ułatwiał robotę, pięć postaci aby. Free to play Nilou Enjoyer. No i kurczę, takich to ja szanuję. Dobra, Yoimiya na początek. dwa tysiące ataku, wow. dwa tysiące trzysta ataku, jakie kryty porządne. Thundering Pulse. Wow. O nie, czemu? Trochę szkoda mi tego braku bonusu z setu. No, musisz jak najszybciej pofarmić po ten Sands albo kubek. Nawet kubek z atakiem na Yoimiya też będzie się nadawać, ale no szkoda mi tego bonusu z setu. A tak poza tym Yoimiya porządne kryty naprawdę ci się udało fajne wykręcić. Dobra, dul... Co? Aha, było napisane, że Nilou i Ayaka mają miecz na przemian. Okej, dobra, dobra, nie będę się kłócić. Czyli Dual Blade, czyli jakbym tutaj dał teraz y, tego Primordial Jade Cuttera, to miałbym tutaj na oko siedemdziesiąt cztery, y, siedemdziesiąt pięć crit rate'a, z tego co umiem liczyć. Tak, siedemdziesiąt pięć crit rate'a. Czyli biorąc to pod uwagę, no i jeszcze tam zawsze w pasywce jest ten bonus od, z ataku, z H P liczony. Yy, nie ma trzydzieści trzy tego koła H P, a mogłaby mieć troszeczkę więcej. A z racji, że jest to D P S, to i tak myślę, mo, nie wiem ile, ile byś dobiła tego ataku, myślę, że do mm, osiemdziesiąt dziewięć set Primordialem. Heart of Death tutaj, czyli to widać, że to jest D P S. No i zdaje się, że krytowo dobrze stoi, no i tutaj nie ma się do, do czego przyczepić. Mm. T jeden Nilou, kurde mać. sześć, dziesięć, osiem. Ten normal atak i burst bym podciągnął, ale już i tak Nilou jest dosyć potężna. Ayaka siedem, sześć i osiem, też talenty do podciągnięcia. dwa tysiące ataku, sześćdziesiąt prawie crit rate'a i dwieście dwadzieścia dwa crit damage, ok, porządna Ayaka. No i Blizzard Strayer wiadomo, i statystyki też powinny być dosyć O P. Chociaż Chopper, a nie, dwadzieścia jeden procent ataku. Spoko, bardzo spoko nawet bym powiedział. Kubeczek też udany, a nawet Elemental Mastery się znalazło. I Energy Recharge się znalazł. Fajnie, fajnie. Kurde, siedem, sześć, osiem. Dobrze, dobrze, dobrze wiedzieć. sześć, osiem, dziesięć. Zobaczmy. tysiąc sześćset ataku. czterdzieści cztery, sto siedemdziesiąt cztery, dwieście pięćdziesiąt dwa. Też wyważona Raiden Shogun. Kurde mać. I Skyward Spine. Ja też mam tą włócznię. O, tylko że tutaj masz tak pół na pół. Taki ala D P S-ik Shogunowa.
I ala supporterka, znaczy sub D P S-ka. Ale ten Sans to ja bym oddał na... A nie, to jest Sans z Energy Charge'em, dobra, nic nie mówiłem. C zero, sześć, osiem, dziesięć, no nie no, bardzo porządna szogunka, jakby nie było. Tylko artefakty ja mimo wszystko, po mojemu, to by było cztery części z emblema. Ale jako że dałaś ten set, to myślę, że też fajne cyferki powinnaś wykręcać, jakby ja się nie będę kłócić, bardzo fajny pomysł na Raiden Shogun. Z kolei Mona ma Emblem of Severed Fate, ale po kolei tysiąc sto siedemdziesiąt cztery, czterdzieści dziewięć, sto siedemdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt sześć, ok, czyli tak też wyważona Mona. Chociaż te statystyki jeszcze mogłyby być pociągnięte. Witsteed, okej. Okej. Zobaczmy tutaj. Dobre artefakty, mogłyby być lepsze, ale też wiadomo, nie można mieć wszystkiego, ale i tak myślę, że wielu takich artefaktów wiele osób mogłoby pozazdrościć. Konstelacje C dwa, ok, parę razy się przegrało albo zdobyło na standardzie. I sześć, pięć, osiem, ok. No spoko konto. No jako, że nie dałaś wszystkich postaci, też wypatrzyłem w mojej opinii parę takich mniejszych y, dziur. Niedużo było tych dziur naprawdę, może poza tymi brakami w artefaktach, albo tutaj y, inny pomysł na artefakty. Osobiście farmię ten najnowszy set pod Hydro z Sumeru, z pustyni, więc nie wiem, czy na Nilo czasem by się nie nadawał. Ale Heart of Depth też jak najbardziej spoko pomysł. Nie no, nie wiem jak ocenić to konto. siedem i pół na dziesięć, siedem na dziesięć, siedem na dziesięć. Zrobimy wyważony, oceniony kont. Co wy na to? Danilo mogłoby mieć troszeczkę więcej H P, co prawda, ale jako że krytowo tak dobrze stoi, to naprawdę nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć. Naprawdę, porządne postacie macie. Naprawdę fajne, fajne konta, fajne konta, wow. Teraz mam problem, bo nie wiem, jaki tytuł odcinka wymyślić. Porządne konta, naprawdę. Dobra, moi drodzy, ja kończę nagrywanie, biorę się za questa na Hidy, a wam życzę smacznej kawusi i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Dajcie znać, jak wy byście ocenili te konta i przypominam, że linki do Discorda macie w opisie i w komentarzu. Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i bardzo byście w ten sposób wesprzeli moją działalność. No i co? Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Hej!
Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal.